Opowiem Wam o tym, jak to będzie wyglądało w naszej sytuacji, bo Milka jest młodym koniem, ma 2 lata i 8 miesięcy, nie ma doświadczenia w pracy z człowiekiem. Jak uczycie się naturalnego treningu, to uczycie się różnych technik. Odczulania, rytmicznej presji, stałego nacisku. Pamiętajcie, że konie znają te techniki. To nie jest tak, że ja muszę Milkę nauczyć, że są fazy, bo fazy są końskie, to my się od nich uczyliśmy tego sposobu porozumiewania się, że trzeba ustępować od narastającej presji, że jak jest stały nacisk, to powinna od niego ustąpić. Z natury na drapieżny nacisk szybki koń będzie napierał. Na stały nacisk wolno narastający koń będzie odpuszczał. I teraz przez najbliższe dni, my sobie z nią będziemy jeszcze do jutra, my się przez te najbliższe dni, szczególnie tydzień, dwa, będziemy bardzo poznawać.